Mamo, mogę sobie kupić tusz do rzęs? Absolutnie nie. Ile ty masz lat? No 13. A, no to w sumie byś już mogła, ale nie do szkoły. Ale tam dziewczyny już się wszystkie malują. Bez dyskusji. Ta dziewczyna z twojej klasy, co ma kuratora, maluje rzęsy? No ona pewnie też. I widzisz, jak skończyła? Dobra, no to bez szkoły. Może być ten? No, Maybelline, bardzo fajna. Uuu, albo ten, w reklamie widziałam. L'Oreal. <laughs> Dziecko, mamusia sama by taką chciała. Ale no na pierwszą maskarę może dla ciebie. Uuu, zobacz te. Miss Sporty? Ja miałam od nich swoją pierwszą maskarę. W sumie koleżanki też go mają. To się zmywa wodą, tak? Dziecko, mama cię zaraz nauczy. Wodą to sobie możesz warzywa co najwyżej umyć. Do tego to jest płyn micelarny, albo mleczko, o, albo balsam do demakijażu. Co chcesz? Nie mam pojęcia. Ale jak już pozwoliłaś na maskarę, to mogę sobie jeszcze kupić podkład. O, kochana, nie przeginaj, bo zaraz pierwszy tusz to na 18 dostaniesz.